Burmistrz gminy Sieraków Witold Maciołek. Serdecznie witam Państwa. Chcę powiedzieć, że przeszły rok, który za chwilę przejdzie do minionych, był dla nas rokiem bardzo dobrym. Jesteśmy zadowoleni, mam nadzieję, że Państwo także. Skończyliśmy kilka inwestycji drogowych, skończyliśmy kilka inwestycji, które się będą dopiero ukazywały w 2020 roku, ponieważ poszło to w środki niewygasające. Nie jesteśmy w stanie wszystkiego zrobić takimi siłami, jakbyśmy chcieli, ponieważ nasi wykonawcy często nie mają dzisiaj rąk do pracy, co jest przykrym faktem. No ale cóż, życie trwa dalej i myślę, że w następnym roku pokończymy te, które nie udało się ukończyć w tym roku. I oczywiście po rozdziale środków wolnych, które ukazują się w lutym, będziemy starali się ustanowić nowe zadania w zakresie inwestycyjnym, zarówno drogowym, jak i te, które będą poprawiać infrastrukturę, po której codziennie chodzimy. Szanowni Państwo, na nadchodzący rok mam nadzieję, że będzie Wam towarzyszyć radość i zdrowie i tego Państwu Wam na cały rok 2020 życzę.